Witam Was serdecznie, moi drodzy, w tym wideo, w którym poruszamy sobie akurat w tej serii tematykę miłości do siebie, tego, jak kochać siebie, jak dawać sobie miłość, gdzie zacząć, od czego zacząć, jak się uleczać i uzdrawiać. W tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, że my i tylko my jesteśmy jedynym i właściwym ekspertem od własnego życia. Kochani, jak często tak jest, że ktoś próbuje nami kierować, prawda? Jako ludzie wszyscy jesteśmy w jakiś sposób, <laughs> jak ja to mówię, um, z defektami, dlatego że przychodząc na ten świat, do siódmego roku życia szczególnie, uczyliśmy się, jak ten świat wygląda. Urodziliśmy się w określonej rodzinie, wychowaliśmy się w określonym środowisku, mieliśmy określonych ludzi wokół siebie i to właśnie przez pryzmat naszych rodziców i środowiska, w którym się wychowaliśmy, wgraliśmy sobie do głowy oprogramowanie na temat tego, jak wygląda świat i jak wygląda życie. I teraz każdy z nas, moi drodzy, ma jakieś określone oprogramowanie i każdy z nas posiada pewne defekty, prawda? Bo przecież to, czego my się nauczyliśmy, na przykład co jest miłością, niekoniecznie tą miłością jest, prawda? My w głębi serca oczywiście wiemy, jak wygląda miłość, bo my pochodzimy z miłości i doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak to powinno wyglądać. Natomiast doświadczenia, autorytety i życie pokazało nam czasami inny sposób niż ten, który jest właściwy. Kochani, my jako osoby z defektami powinniśmy te defekty w sobie uleczać. Do czego dążę? Do tego, że każdy z nas tak naprawdę ma swoje rzeczy do naprawienia. Rzeczy z dzieciństwa. Czasami z innych ym, źródeł również. O tym będziemy sobie być może opowiadać. Natomiast mamy w sobie, chociaż nie zdajemy sobie z tego sprawy, do uleczenia pewne takie nasze dziecięce traumy. Mamy w sobie do uleczenia to, co jest niewłaściwe, w postrzeganiu tego świata. Czyli czasami musimy się na nowo uczyć tego, jak tak naprawdę to powinno wyglądać, jak powinny wyglądać określone sytuacje. Uczymy się na nowo pojęć pewnych, bo myśleliśmy, że dane pojęcie oznacza coś innego, a tak naprawdę ono w rzeczywistości wygląda zupełnie inaczej. I teraz my, jako takie osoby z defektami, czasami w życiu mm, staramy się doradzać innym. Czyli mając nasze defekty i mając nasze życie, które często nie jest idealne w jakiejś sferze, my staramy się doradzić komuś, jak powinno wyglądać jego życie. Chcemy być ekspertem od czyjegoś życia, prawda? Jeżeli sami tego nie stosujecie, to być może doświadczyliście sytuacji, gdzie ktoś stara się być ekspertem od waszego życia. I teraz, kiedy tak się dzieje? Pamiętajcie, że jeśli człowiek rzeczywiście chce dla ciebie dobrze, jest świadomy, życzy ci dobrze, to cię po prostu wysłucha. A jedynym ekspertem od twojego życia jesteś i będziesz zawsze tylko ty. Nikt inny nie jest w stanie ci doradzić w określonych sytuacjach. Ludzie mogą powiedzieć do ciebie, jak zachowaliby się na twoim miejscu. Ale to nie znaczy również, że to jest właściwe. Dlaczego? Dlatego, że oni nie znają tego twojego miejsca, nie znają twoich myśli, wszystkich, nie znają twoich uczuć, nie znają tego, co ty odczuwasz w sercu. Nie wiedzą, co jest dla ciebie ważne. Być może dla ciebie jest ważne coś innego niż dla tych ludzi. I czasami, wiecie co, ludzie, którzy właśnie mają jakąś sferę życia niedziałającą, starają się pomóc innym w tej samej sferze. Czy możemy ich nazwać ekspertami? Nie możemy. Możemy czasami poprosić o radę osobę, gdzie widzimy, że w jej życiu akurat ta sfera działa idealnie. Możemy zapytać, jak ty to zrobiłeś, czy zrobiłaś, że akurat to działa w twoim życiu idealnie. Jak do tego doszedłeś, czy doszłaś? Ale czy naprawdę warto brać sobie do serca zdanie osoby, która akurat w tej sferze życia, w której próbuje ci doradzić, sama kuleje, w cudzysłowie. Teraz, jak to jest? Wiecie, ludzie, patrząc na ciebie i na twoją sytuację, Całe, całą tą otoczkę, wszystko co widzą i, i myślą, że wiedzą na twój temat, odbierają przez pryzmat własnych filtrów. Oni to filtrują. Um, filtrują zgodnie po prostu um, ze swoją rzeczywistością, która nie jest twoją rzeczywistością. Teraz ty masz inne filtry i ty w inny sposób filtrujesz twoją rzeczywistość. No i teraz, czy ci ludzie, którzy nie znają po prostu w stu procentach twojej sytuacji, czy ci, którzy mówią, że chcą dla ciebie dobrze, ale nie są w stanie wejść w twoje buty, czy oni mogą ci doradzić? Czy oni mogą być, czy oni w ogóle mają prawo mm, czasami nawet cię skrytykować, bo często tak jest, że wiecie co, jeżeli my nie słuchamy rad innych, no to wtedy ta osoba mm, też jest w stanie nas skrytykować, prawda? Wkurza się, że my nie chcemy jej słuchać. Bo wiecie, ludzie mają różne przekonania. Na przykład jest takie przekonanie, że jestem starszy, wiem lepiej. Jestem starszy, jestem mądrzejszy. Jestem bardziej doświadczony, um, trzeba mnie słuchać. To są tylko przekonania danej osoby na jej własny temat, które nie są twoją prawdą i nie muszą być. Ty i tylko ty wiesz, co ci w duszy gra. Ty i tylko ty wiesz, co tak naprawdę jest dla ciebie w życiu ważne. Jeżeli potrzebujesz jakiejś rady, zapytaj swojego serca. Twoje serce, właśnie tutaj, twoje serce, ono zna odpowiedzi. Jeżeli wsłuchasz się w ciszy, w medytacji, we własne serce, ono cię poprowadzi. Słuchaj, czy ufasz sobie? Czy potrafisz sobie zaufać? A jeśli nie, to pomyśl, na kogo mogłeś zawsze liczyć? Na kogo mogłeś liczyć od momentu, tak naprawdę, gdy skończyła się twoja mm, zależność od twojej mamy, czy od twojego opiekuna, czy od twojego taty. Mój kot się odzywa. <laughs> Mogłeś liczyć tylko i wyłącznie zawsze na siebie. Czy kiedykolwiek się zawiodłeś?
Myślę, że nie. Bo myślę, że twoje decyzje, ja nawet to wiem, że twoje decyzje zawsze są najwłaściwsze. Zawsze podejmujesz najwłaściwsze decyzje w stosunku do wiedzy, którą posiadasz na dany moment. Powiem ci coś. Ci, którzy prawdziwie potrafią cię słuchać, oni są cenni. Jeśli idziesz do kogoś z problemem, idziesz i dana osoba wysłuchuje cię i wiesz co, zapyta cię, jak ty się czujesz, czego chcesz, czego ty pragniesz, co ci podpowiada serce. To jest prawdziwe. Takie osoby naprawdę wnoszą wartość w nasze życie. Wtedy można zapytać, a co ty byś zrobił, czy ty byś zrobiła na moim miejscu? Jeżeli ktoś cię wysłucha, możesz zapytać. Być może ta osoba z chęcią udzieli ci odpowiedzi na pytanie. Chociaż ja zawsze mówię, wiecie, jak ktoś mnie pyta, <laughs> co bym zrobiła na jego miejscu, to zawsze mówię, nie jestem na twoim miejscu. Nie znam wszystkich szczegółów. I wtedy stawiam odpowiednie pytania coachingowe, żeby daną osobę naprowadzić po prostu na rozwiązanie takie, które jest w jej sercu, takie, które jest zgodne z tą osobą. Ale wiecie, nie zawsze tak jest, że możemy wpłynąć sobie na to, że ktoś będzie chciał nas słuchać. Bo ym, pamiętajmy, że niektórzy, niektóre osoby po prostu, wiecie, kurczę, ludzie przede wszystkim, którzy ym, nie spełnili własnych oczekiwań względem siebie w życiu, to czasami mają takie oczekiwania, że spełni, ym, że spełni ich oczekiwania na przykład ich dziecko. Oczekują, że ono będzie jakieś, że będzie postępowało w określony sposób. I wiecie co, tak na siłę próbują też kontrolę sobie nad tym swoim dzieckiem nabyć, robiąc mu tak naprawdę, wiecie, chyba dużo więcej gorszego niż dobrego.
Nikt nie lubi być kontrolowany, prawda? Jesteśmy, kochani, istotami wolnymi. Mamy wolną wolę. Co ważne, zawsze mamy wybór. Wiecie, bo to jest tak, że my czasami czujemy się bezsilni, opuszczeni, zostawieni, jako dorośli ludzie. Ale tak naprawdę, wiecie, to ta nieuleczona nasz, nasza cząstka z dzieciństwa e, czuje się taka bezsilna. Bo my jako dzieci byliśmy bezsilni, doświadczając różnych sytuacji, ale już nie jesteśmy. Pamiętajcie, że osoba dorosła ma zawsze wybór. Zawsze. Nie ma takiej sytuacji, gdzie osoba dorosła nie miałaby wyboru. Małe dziecko zależne od rodzica. Ono doświadcza różnych przykrych mm, historii. Zamraża w sobie czasami bezsilność i później w życiu dorosłym ta bezsilność krzyczy o uzdrowienie. Ale pamiętaj, że nie jesteś już małym dzieckiem. Jesteś osobą dorosłą i zawsze będziesz miał wybór. Zawsze możesz coś zaakceptować albo nie. Zawsze możesz coś zrobić w jakiś sposób albo możesz to zmienić. Zawsze możesz przyjąć albo odmówić. Dać albo zabrać. Ale jedno jest ważne, żebyś zawsze stawał po swojej stronie i po stronie tego, co czujesz. Szczerze, w sercu. Ważne jest, abyś zawsze pamiętał o tym, że jesteś, naprawdę jesteś osobą godną zaufania, swojego zaufania. Możesz sobie zaufać. Mało tego, możesz już odpuścić tą właśnie dziecięcą bezsilność, ten krzyk, niezrozumienie. Jesteś zrozumiany. Jesteś zrozumiany przez siebie. Ty najlepiej siebie rozumiesz. I to jest dla ciebie najważniejsze. I ty, i tylko ty jesteś najlepszym i najwłaściwszym ekspertem od własnego życia. Wiecie, czasami my się martwimy na zapas, <laughs> co ja zrobię w danej sytuacji.
Oglądałam ostatnio taki film Sekret, odważ się marzyć na Netflixie. Wiecie? I tam jest, naprawdę polecam Wam ten film, bo tam jest szereg po prostu naprawdę fajnych, takich um, głębokich tematów do refleksji. Um, mnóstwo wspaniałych cytatów. Przede wszystkim jest to film, który mówi o tym, że jeśli wiesz, o co chcesz poprosić wszechświat, Boga, to to otrzymasz. I że we właściwym momencie zawsze będziesz wiedział, co zrobić. Pamiętaj, że niepodjęcie czasami decyzji też jest decyzją. Pamiętaj, że w życiu masz jeden obowiązek. Nie zadowalać innych, ale zadowolić siebie. Jeśli ktoś szczerze cię kocha, to to w tobie zaakceptuje. W życiu masz taki obowiązek, żeby postępować w zgodzie ze sobą, z tym, co czujesz, z tym, czego pragniesz. Ja kiedyś miałam, wiecie, taką um, teorię, żeby sobie tak doświadczać tego życia, jak w jakiejś zabawie. Po prostu bawić się tym życiem, doświadczać sobie i patrzeć, gdzie ono cię zaprowadzi. Na każdym jednak etapie ty i tylko ty wiesz najlepiej. I ty i tylko ty jesteś dla siebie najwłaściwszy. Ty i tylko ty jesteś ze sobą od początku do końca. Ty i tylko ty słyszysz wszystkie swoje myśli. Ty i tylko ty znasz wszystkie swoje uczucia i pragnienia.
I z tym Cię zostawiam podczas tego wideo. Jeśli chociaż jedno zdanie miało dla Ciebie wartość, postaw kciuka w górę. Proszę. Dziękuję. A jeśli chcesz, możesz zasubskrybować kanał. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Do zobaczenia wkrótce w następnym wideo z serii Jak kochać siebie. Ściskam.